Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Dzisiejszy odcinek postanowiłem poświęcić jednej dystrybucji, mianowicie będzie to Zorin OS w wersji 15, a dokładniej będzie to test porównawczy dwóch wersji tego systemu, mianowicie Zorin 15 Ultimate, która jest płatna, oraz Zorin 15 Core. Wersję Ultimate otrzymałem od jednego z naszych widzów, dostałem od niego linka do ściągnięcia tego, więc jest to w 100% wersja zapłacona, wersja przez niego zapłacona oczywiście, wersja płatna i tak dalej. Nie jest to wersja ściągana z nie wiadomo skąd, że tak powiem. Pierwsza rzecz, recenzję wersji Core robiłem już chyba w czerwcu tego roku. Wtedy były dość niezbyt przychylne, że tak powiem, moja opinia na ten temat, między innymi ze względu właśnie na tą płatną wersję i tak dalej, powiem to w ten sposób. Od razu chciałem wyjaśnić, że wersja tą, którą tu teraz będę tutaj testował przy Was na maszynie wirtualnej, wersja Core i wersja Ultimate, to nie są wersje Lite, to są wersje te, które ja będę testował. To są wersje oparte na GNOME 3. Wersja Lite, która ukazała się niedawno, jest oparta na XFCE 4. Również ta wersja Lite jest w dwóch wersjach, czyli wersja Lite darmowa i wersja Lite Ultimate. Ok, no, w każdym razie skupmy się na tym naszym tutaj teście. Oczywiście najpierw wyjaśnimy sobie, zobaczcie sobie, to jest strona ich internetowa, tak to sobie wygląda, jest po angielsku, ja to mam oczywiście przetłumaczone przez Google'a. Standardowo można sobie tutaj zobaczyć, poczytać, jak to ładnie wygląda, jak to się prezentuje. System ogólnie niby teoretycznie jest przeznaczony dla, że tak powiem, uchodźców z Windowsa, tak? Ze względu na prostotę, ze względu na bardzo dużą podobność, że tak powiem, do Windowsa. To sobie za chwileczkę sami zobaczycie, jak to wygląda. Teraz wersja Ultimate. Uwolnij swój komputer. Co to w ogóle jest? I kosztuje tylko 40 euro plus podatek, a z podatkiem wychodzi prawie 50 euro, czyli jakieś 200 zł ponad. To jest wersja, która jest bardziej, można powiedzieć, rozbudowana. Jest tutaj parę rzeczy dołożonych, między innymi 20 gier, jakieś tam programy biznesowe, medialne i tak dalej, i tak dalej. Jest kilka wyglądów innych, nowych. Tu macie dokładną informację, jak to się mniej więcej, można powiedzieć, prezentuje.
To wygląda w ten sposób. Ja zaznaczę tylko tyle, że wersje programów, które są w wersji Ultimate, każdy może sobie praktycznie pobrać za darmo. Przepraszam, bezpłatnie, tak, bo to za darmo jest bardzo kontrowersyjne. Ostatnio jest bardzo wyszczególnione, że Linux nie jest bezpłatny, tylko jest na licencji open source. A czym to się różni, to ja naprawdę nie wiem, ponieważ można pobrać sobie i tak dalej, i tego używać. Większość dystrybucji, większość deweloperów prosi również o datki, o tak zwane donaty. I to jest moim zdaniem jak najbardziej ok, tak? Jeżeli ktoś ma, to chce używać, to oczywiście takie pieniążki tam przeznaczy, tak? Czy 1000, czy 2000 złotych, czy dolarów i tak dalej. Natomiast pobieranie 40 euro za coś, co jest de facto, można powiedzieć, bezpłatne i mówienie, że jest to jakimś zupełnie lepszym i lepszą, fantastyczniejszą wersją i tak dalej, gdzie nie ma żadnych programów, typowo ich, można powiedzieć, zrobionych przez tutaj deweloperów, tylko są tam między innymi Blender, Gimpy i tak dalej, to wszystko jest do ściągnięcia za free. Więc opinię, że tak powiem, bym zostawił raczej wam. Natomiast no jest oczywiście zrobionych parę usprawnień, tak, typu właśnie nowe wyglądy i tak dalej. Ciężko jest mi tą recenzję, że tak powiem, zrobić, bo próbuję być troszeczkę chociaż bezstronny. Ja sobie zdaję sprawę, że oni wkładają w to czas, pieniądze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale zauważcie jedną rzecz, jest wiele dystrybucji, które są bezpłatne całkowicie. Na przykład MX Linux, w których dowolnej wersji jest tyle oprogramowania własnych dewelopera, oni tam sami wszystko praktycznie zrobili. To samo można powiedzieć o Sparkim, o polskim Sparkim, który jest klonem Debiana. On również jest całkowicie bezpłatnie, a tam jest dużo więcej własnościowego oprogramowania tych deweloperów, dane po prostu od tak za free. Natomiast to, co zobaczycie tutaj, no nie wiem, już de facto nie stałem się bezstronny, tak? No ale no ja już po prostu tak mam, że tak mam. Zobaczymy. Ok, tu mamy pobieranie i tak dalej. Tu możecie sobie oczywiście to pobrać, zobaczyć bezpłatne wersje, jak to wszystko wygląda. No ale koniec gadania, przejdźmy do naszego porównania. Uruchomimy sobie obydwie maszynki wirtualne naraz oczywiście, bo po to to jest. Jedna i teraz nam powinna ładnie tutaj druga wyskoczyć. Ja to sobie ładnie zaraz przeniosę na któryś pulpit, powiedzmy na czwórkę.
Momencik, muszę to opanować troszeczkę. Nie zawsze mi to ładnie chce, że tak powiem, pracować. Przenosi się Shift F4, dokładnie tak, na czwóreczkę. Jeszcze raz musimy sobie kliknąć tak. I jesteśmy na pulpicie numer 4. I tutaj mamy odpalone te dwa programy naraz. Obie wersje posiadają 4 GB RAMu, po 4 procesory jest przydzielone 20 GB na dyski twarde. Jeszcze raz Wam tutaj pokażę, żeby nie było, proszę sobie zobaczyć. Jedyna zmiana to jest tutaj kolejność kontrolerów, ale to jest dokładnie to samo. To możecie sobie zobaczyć sami, że reszta się nie zmienia. Reszta wygląda dokładnie tak samo. Ok. Co mamy tutaj? Tu mamy Ultimate'a, to zmieńmy sobie to miejscami. Tylko musimy się przesunąć. Spróbuję przynajmniej, bo tutaj VirtualBox nie za bardzo też, że tak powiem, funkcjonować. O, mamy tak, tu mamy Ultimate'a, to musimy to zrobić jeszcze raz. Moment. O, teraz mamy OK, tak jak być, że tak chciałem, powinno. Tu mamy zwykły core, tu mamy Ultimate'a. Zaczynamy od core'a. Uruchamiamy sobie terminal i piszemy free -h. To wszystko jest oparte na Gnomie 3. Na Gnomie 3, wersja 3.30, jak dobrze pamiętam. Free -h. Tak to się prezentuje. No praktycznie można powiedzieć jest dokładnie to samo. Teraz jedziemy dalej. NeoFetch. Jak nam się tutaj zaprezentuje temacik. I tutaj też zrobimy to samo. Różnice. VirtualBox jest to samo. Jądro jest to samo. 2014 pakietów jest w zwykłej wersji, 2700 pakietów jest w wersji Ultimate. Tutaj mamy Basha 4.4.20, tutaj wersję troszeczkę starszą. Rzecz to samo, GNOME 3.30.2 w obydwu wersjach jest to samo. Zajętość pamięci widzicie, jak się różni, jest to różnica około 40, że tak powiem, megabajtów. No to jedziemy teraz, jeżeli chodzi o oprogramowanie. Klikamy sobie tutaj, to wygląda tak samo. I wejdźmy sobie na przykład do biura. To jest wersja zwykła. Evolution, kalendar, LibreOffice, przeglądarka do PDF-ów i to jest wszystko. Jeżeli chodzi tutaj o wersję płatną, Calibre, eBook, Evolution, Focuswriter, jest tych programów dużo więcej. I zaznaczam po raz kolejny, że wszystkie programy, które zawarte są tutaj w wersji Ultimate, można sobie bez problemu w każdym Linuxie, również tutaj w Zorinie, dodatkowo ściągnąć. No plus jest taki, albo minus, że wersja Ultimate jest bardziej dowalona oprogramowaniem. Można powiedzieć, że jest bardziej gotowa z oprogramowaniem, tak. Teraz dźwięk, obraz. Brasero, Cheese. Brasero to jest program do nagrywania płyt.
Cheese, film, odtwarzanie PTV, Rhythm Box. Teraz jedziemy Ultimate. Proszę bardzo. Ardour, Audacity, Brasero, Cheese, filmy, Green Recorder. Jest tego dużo, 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 dużo więcej, tak? Jest tutaj VC jeszcze, oczywiście jest PTV, OBS jest zainstalowane. Wszystko oczywiście jest w dokładnie takich samych wersjach. Grafika, GIMP, LibreOffice Draw, no to wiadomo, że to jest pakiet LibreOffice. Skanowanie, przeglądarka Shotwell. Ok, co mamy tutaj? Popatrzmy sobie na grafikę. Jest Blender, jest Darktable, oczywiście ciemnia taka do wywoływania plików RAW, DLA, e-booki. Ogólnie jest dużo więcej oprogramowania zainstalowane standardowo na starcie. Ok, patrzymy sobie tutaj dalej. Gry. Tu mamy kilka gierek prostych i tak dalej. A tutaj co mamy? Dowalone tych gier ile się da. Jest 20 parę sztuk. Pościągane, macie już to zainstalowane. Można de facto sobie tego wszystkiego fajnie używać. Teraz tak, internet. Dwie przeglądareczki. A tutaj mamy jakiś Liferay, czyli chyba to jest czytnik newsów, tak? Przeglądarka Firefox. No i Transmission jest dołożony po prostu tak do torrentów. Jedziemy z narzędziami. Narzędzia. Archiwa to samo, czcionki, dyski, dzienniki, hasła, klucze, kopie zapasowe, obrazy, bla bla bla. Jedziemy sobie do końca. Jest dokładnie to samo, więc tutaj nie ma żadnej różnicy. Narzędzia systemowe. Jedziemy narzędzia systemowe. Jest dokładnie, jak widać, chyba to samo. Statystyki, ustawienia i tak dalej. Mamy tu ustawienia ostatnie. Co mamy tutaj? Connect. Statystyki z... O, VirtualBoxa nam tutaj dołożyli. Fantastycznie. Teraz tak, co mamy tutaj jeszcze z narzędzi systemowych? No to tyle. Tyle mniej więcej wygląda, tak, przepraszam, mniej więcej wygląda temat zainstalowanego naraz oprogramowania. I teraz czym to się różni? Wchodzimy sobie na Zorin Appearance, czyli wygląd Zorina. Tutaj jest wersja Core, tak jak mówiłem, przypominam jeszcze raz, wygląda to tak, popatrzcie sobie, zaraz przyjrzymy się temu bliżej, spokojnie. Przechodzimy sobie tutaj, Zorin Appearance i mamy trzy dodatkowo super ustawienia panela. Czy to jest warte 50 euro? Cisza. Trzeba jeszcze wspomnieć oczywiście, że za te 50 euro macie również, że tak powiem, wspomaganie, pomoc techniczną przy instalacji. Ale tylko przy instalacji. Oni wam potem w tym systemie już nie pomogą, bo to jest wsparcie techniczne instalacji systemu, które jest tak proste, bo jest oparte na Ubuntu, więc wystarczy klikać tak, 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 tak i to jest wszystko.
Ale macie tu wsparcie w wersji Ultimate. I teraz jak to wszystko wygląda? Mam nadzieję, że to się będzie ładnie w miarę przełączało. Tutaj jest tak. To wygląda tak samo. Tutaj mamy takie a la GNOME, coś tam. Prawdopodobnie tak to wygląda. To sobie przełączymy też. Identycznie. Działa, działa. To jest tak, a to jest tak. Jak widzicie, Ultimate jest troszeczkę wolniejsza. Tak jak mówiłem, parametry są dokładnie takie same, żeby nie było. Tutaj widzicie obciążenie cały czas procesora 25-27%, więc to jest standard, plus jeszcze idzie OBS oczywiście, to jest inna sprawa. I teraz to, za co teoretycznie płacimy więcej. I tu właśnie nie wiem, ponieważ chyba pojawia się mały błąd, bug czy coś tam dalej. Ja to przyniosę jeszcze na inny pulpit, powiedzmy na szósteczkę. Przynajmniej spróbuję to przenieść na szósteczkę. Przejdźmy sobie na panel numer 6. Momencik, przejdziemy sobie na panel numer 6. Teoretycznie dałem ten tutaj. No i niestety nam to nie działa. Być może jest to wina VirtualBoxa, nie wiem, no tak to się, że tak powiem, zachowuje. Daliśmy sobie ten panelik, tego tutaj nie ma. No to co robimy? Wracamy z powrotem na naszą czwóreczkę, tak? To dajemy sobie na 4, przechodzimy na 4. Za to uwielbiam i 3 VM. Dobra, patrzymy dalej. To ładnie się uruchomiło. To wygląda chyba jak Unity, można powiedzieć, albo MX Linux, to ustawienie tego takiej paska, jak ktoś lubi. No i teoretycznie a la Mac OS X. I to jest wszystko. Tu można sobie oczywiście zjechać, zobaczyć, jest dokładnie wygląda to tak samo. Tylko macie inne ustawienia, czyli za te inne ustawienia, za sporo dogranych programów, które nie wiadomo, czy będziecie w ogóle używać. Również za pomoc techniczną instalacji płacicie tą grubą, no bo to jest grubsza kasa już, tak? W tym systemie. Motywy są dokładnie takie same, nie ma nic innego, nic. Wygląda to albo tak, albo tak. Tutaj oczywiście Auto Daylight, on sobie pyta się, czy na podstawie strefy czasowej i tak dalej, można sobie to ładnie poustawiać. To wygląda w ten sposób. Zmiany kolorków, jak ktoś by chciał, jak coś innego. Czcionki, przyjrzymy się czcionkom jeszcze tutaj, są identyczne. Ustawienia panelu, identyko, nie ma tutaj nic, że tak powiem, chyba automatyczne ukrywanie, inteligentne ukrywanie, tu jest włączone, a to jest wyłączone. Taka jest różnica, można powiedzieć, przy tym czymś. Dobra, wróćmy do jednego wyglądu, że tak powiem, żeby to miało appearance, tak? Żeby to jakoś w miarę się prezentowało tak samo. To był chyba ten wygląd, jak mniemam.
Chyba to był ten wygląd, tak? No to jeszcze nam się coś dodatkowo chyba albo tu zepsuło, albo tu zepsuło, tu motyw. Kolor tła dajemy sobie taki. No się gdzieś przeźroczystość chyba właśnie zepsuła w wersji Ultimate. No nie, a nawet działa, przepraszam. Dobra, jedziemy dalej. Pliki. Dokładnie wygląda tak samo, się prezentuje. Nic innego tutaj nie ma. Klikamy sobie tutaj, dajemy sobie ustawienia i pojawia nam się oczywiście co? Standardowe ustawienia GNOME. Czyli biorąc pod uwagę to wszystko, jak to pięknie jest poustawiane, prawdopodobnie będziemy mogli sobie wczytać bez najmniejszego problemu rozszerzenia GNOME i ustawić to takie wyglądy, załóżmy tutaj w wersji bezpłatnej Core. Prawdopodobnie tak samo, wystarczy parę rozszerzeń i myślę, że będzie to dokładnie to samo, no bo to jest GNOME trójka, tak? Ja się cały czas naprawdę zastanawiam, dlaczego? Ja rozumiem, że trzeba zarobić na to wszystko i tak dalej, i tak dalej, ale w taki sposób, gdzie nawet nie ma, nie wiem, jakichś innych zrobionych rzeczy. Jest po prostu zwykłe tło z Gnoma wzięte, zrobione na biało, przeźroczystość i tyle. A naprawdę inne dystrybucje, w których ludzie wkładają całe serca, naprawdę autentycznie kupę hajsu, bo to widać, są po prostu całkowicie za free. A tutaj jest po prostu promowane na siłę, kurde, wersja Ultimate, która de facto nic nie wnosi. No chyba że dla super nowego laika, użytkownika i tak dalej. Te programy typu będzie używał na pewno Blendera i VirtualBoxa i wszystkiego będzie naraz używał świeży użytkownik, tak? No na pewno. W ogóle zastanowię się, szczerze mówiąc, czy ta recenzja w ogóle się ukaże, ponieważ ona nie jest pozytywna dla tego systemu. Wszyscy naokoło mówią, że ten system jest fantastyczny, super dla nowego użytkownika. Przechodzisz z Windowsa, to musisz zainstalować Zorina, najlepiej Ultimate'a. Ale naprawdę, kurde, powiedzcie mi, na jakiej... Co ma mnie przekonać do tego? Darmowy Blender, darmowe to reszta oprogramowanie, które sobie zainstaluję, albo jakiś GNU Cache, który mi jest po jasną cholerę. Po co? Gdyby odjąć te programy, które oni sobie dograli w wersji Ultimate, to czym by to się różniło poza trzema schematami więcej, które i tak można sobie ustawić? Z tym system jest, no chodzi, jest ok, fajnie wygląda.
Naprawdę mam bardzo dziwne odczucia. Pewnie będzie sporo minusów pod tym filmem. Okej, zgodzę się z wami, tak? Bo nie jestem, kurczę, że tak powiem, no na równi, tak? Nie jestem obiektywny. Ale chciałem wam to pokazać, bo naprawdę nie wiem, co mam szczerze mówiąc powiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, ale naprawdę jest dużo więcej dystrybucji, przede wszystkim Mint, gdzie jest włożone tyle roboty, oni tam własne programy napisali do instalacji sterowników, do wszystkiego i to theme jest pozmieniane, jest cały Cinnamon, to jest ich robota, a tutaj jest po prostu skopiowany Gnome 3, dodane parę rzeczy i tyle. I to jest system promowany jako mega zamiennik Windowsa. Bo ma takie samo menu? No nie. To nawet Winnie chyba nie ma. Zaraz sobie sprawdzimy, czy jest Winnie. Nie ma. To sobie możecie zainstalować dopiero ze sklepu. No to jeżeli człowiek przechodzi z Windowsa, to chciałby, pewnie ma jakieś przyzwyczajenia do programów Windowsowych. To nawet będzie musiał tutaj sobie specjalnie instalować Winnie i się z tym pieprzyć za przeproszeniem, bo normalny człowiek sobie z Winnie nie poradzi. Za jasną cholerę sobie nie poradzi. On powie, ja to wszystko i pójdzie z powrotem na Windowsa. Więc tak szczerze mówiąc, to staram się to zrozumieć. Naprawdę staram się to zrozumieć i fajnie, że oni to zrobili i tak dalej. Powiedzieć, że jest bajka, super, ale nie, nie jest. I tu nie chodzi o to, że ten system jest oparty na Ubuntu. Wiecie dobrze, Voyager, bajka, naprawdę dystrybucja rakieta. Kurde, Lubuntu, Kubuntu, Xubuntu i ta cała kurde reszta, tak? Ja się zastanawiam cały czas, bo widzę po prostu, mam tam ileś tam kanałów dodanych angielskojęzycznych i wszędzie Zorin zajebisty, Zorin hura, Zorin na zamianę Windowsa. Kurde, no. Gdzie? Przepraszam, jestem dość specyficznym człowiekiem, jeszcze pomieszałem teraz 15 różnych rzeczy, mówię o jednym, robię drugie i tak dalej, i tak dalej. I neguję to jeszcze wspaniałą pracę przecież deweloperów i tak dalej, i tak dalej. Za 50 euro. Decyzja należy do was. Możecie sobie ściągnąć, znaczy Ultimate'a sobie nie ściągniecie, ale załóżmy, wiecie już, jak wygląda Ultimate, czym to się różni, więc ściągnijcie sobie zwykłego Zorina i zobaczcie, uruchomcie sobie na maszynce wirtualnej. Być może wielu się spodoba, będzie zajebisty i w ogóle fantastyczny. Poza tym, że te ikony mnie odpychają, no ale to szczegół, wygląda to badziewnie.
Zapomniałem wspomnieć o Zorin Connect, czyli możliwości podłączenia telefonu z Androidem. I tu, i tu jest to samo. Można sobie teoretycznie przeglądać SMS-y i tak dalej, i tak dalej. Ja próbowałem, ale mi to nie działa niestety, nie ruszyło. Może mam zepsuty telefon starego LG G4C. Może to jest wina tego. Mimo że tam jest Android 6, no ale już 11 wychodzi, więc jestem do tyłu parę lat, tak. No i tyle. Tak wygląda, można powiedzieć, suche, powiem tak, chamskie porównanie. Człowieka, który zwraca tylko uwagę na cenę, w ogóle nie myśli tak jak Windowsowiec i tak dalej. Oj, ludzie naprawdę myślę bardziej Windowsowo niż się komukolwiek chyba wydaje. Staram się jakieś pozytywy w tym znaleźć, tak? Ale po prostu nie wychodzi. Naprawdę mi po prostu nie wychodzi. I tyle. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten film trochę ludzi poruszy. To nie jest clickbaitowy film, to mówię od razu. To nie jest clickbait. Suche porównanie macie. Możecie sobie dźwięk wyłączyć, jeszcze raz to oglądać bez dźwięku. Będziecie może mieli wtedy lepszy pogląd niż moje tutaj gadanie i narzekanie na to wszystko, tak? Zróbcie to może tak. Wyłączcie dźwięk, oglądnijcie to jeszcze raz, będziecie mieli takie suche porównanie dwóch systemów. I sami sobie będziecie musieli odpowiedzieć na pytanie, czy warto 50 euro na to wykładać. Wszystko. Pozdrawiam, świat Linuksa. Pa, pa, cześć.